Witam serdecznie na kanale World of MMA. Mateusz Gamrot po raz kolejny zwyciężył w spektakularnym stylu w swoim trzecim pojedynku dla Federacji UFC, poddając Jeremy'ego Stephensa już w pierwszej rundzie. Przebieg walki był błyskawiczny i po nieco ponad minucie od gongu rozpoczynającego całe starcie popularny Gamer był w stanie poddać swojego rywala Kimurą. W tym materiale podsumujemy sobie dzisiejszy niespełna minutowy pojedynek Mateusza Gamrota z Jeremym Stephensem i pogadamy nad przyszłością naszego rodaka. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali mój profil na Instagramie, na którym również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz, bez przedłużania, lecimy z tematem. Walka jak zawsze rozpoczęła się od stójki, natomiast za wiele z niej nie wynikało, bo już po kilkunastu sekundach Mateusz Gamrot poszedł po obalenie za jedną nogę, które sukcesywnie sfinalizował. Złapał półgardę z góry, a Jeremy z pleców spróbował wyłapać rękę Polaka w celu założenia kimury, ale tą próbę Gamer skontrował, przechodząc do pozycji północ-południe. Po chwili sam wyłapał rękę swojego rywala i po krótkiej walce o uchwyt poddał go kimurą, dopisując kolejną wygraną do swojego rekordu. Na przestrzeni trzech walk Mateusza w Federacji UFC widzieliśmy pełen przekrój jego umiejętności, ponieważ w debiucie przewalczył pełen dystans aż do decyzji, potem poprowadził walkę typowo stójkowo, nokautując swojego rywala, a teraz użył parteru i zdołał poddać swojego oponenta. Wychodzi na to, że po bonusach za walkę wieczoru i nokaut teraz Mateusz zgarnie premię w postaci 50 tysięcy dolarów za najlepsze poddanie gali. Po raz kolejny pokazał, że jest mocny i trzeba się z nim liczyć, a ta wygrana ze Stephensem dopiero da mu dużego medialnego kopa w Stanach Zjednoczonych, co jeszcze bardziej podniesie jego wartość. Amerykanin nie przegrał przez poddanie od niespełna 13 lat, a teraz zrobił to Gamer w dodatku z dziecięcą łatwością, więc o czymś to świadczy. Myślę, że śmiało może ubiegać się o walkę z kimś z 115 rankingu kategorii lekkiej i jeżeli z takim zawodnikiem ponownie wygra w imponującym stylu, to już nikt nie podważy jego aspiracji do zdobycia mistrzowskiego tytułu. Wyjazdy do American Top Team rozwijają go jako zawodnika pod względem fizycznym i mentalnym, bo sparując Edsonem Barbozą czy Dustinem Poirierem, siłą rzeczy pewność siebie wzrasta, co procentuje później w oktagonie. Gamer pokazał, że już dawno przebił głową sufit swoich umiejętności i jeżeli dalej będzie rozwijał się w takim piorunującym tempie, przejdzie do historii i dokona wielkich rzeczy.
Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o dzisiejszym występie Mateusza Gamrota i kogo widzicie jako jego najbliższego oponenta. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia. Prowadzący kanał World of MMA.